<laughs> Panie i panowie są bardzo zainteresowani moim nagrywaniem tutaj. Hej wszystkim, to Pyra w Korei. W ostatnim vlogu poruszyłam kwestię, która poruszyła również Was. Mianowicie wspominałam o tym, że nie mogę Wam polecać żadnych kawiarni, żadnych restauracji w Korei, jeżeli nie zamierzacie przyjechać do Korei przez następne dwa trzy miesiące powiedzmy. Dlaczego? Dlatego, że tak szybko jak się pojawiają, tak szybko znikają. I niektórych z Was ten temat zaciekawił. Dlaczego tak jest? Dzisiaj właśnie będzie taki trochę przegadany vlog opowiadający o tym, jak szybko zmienia się krajobraz koreańskich kawiarni i restauracji i dlaczego tak się dzieje. Oraz stwierdziłam, że taka sucha pogadanka to będzie za mało, więc jedziemy dzisiaj do najstarszej restauracji w Korei. Ma ponad sto lat. Jeszcze dzisiejsza stylóweczka.
저 노을빛이 담은 하늘의 색감, 이 모든 것을 내가 지면 사라질 거야. 오 너의 하얀 마음에 칠을 해본 다음 사랑에 빠졌어.
Dotarłam i teraz pozostaje takie jedno pytanie. W skali od jeden do lodów roztopionych na chodniku, jak szybko spłynie mi makijaż? Jest dzisiaj chyba największy upał, przynajmniej tego roku do teraz, więc trzymajcie za mnie kciuki. I idziemy do najstarszej restauracji w Korei. W Seulu na pewno, wydaje mi się, że też w Korei. Ma prawie sto dwadzieścia lat. Dokładnie w tysiąc dziewięćset czwartym roku była założona, chociaż też nie są co do tego pewni, między tysiąc dziewięćset drugim a tysiąc dziewięćset siódmym rokiem. A dlaczego tam idziemy? Bo tak jak mówiłam, zaciekawił Was temat koreańskich, e, kawiarni i restauracji, które się pojawiają i znikają. I chciałam zobaczyć, jak wygląda taka restauracja, która przetrwała tak długo. Tu trzeba przejść taką małą uliczką, jak widzicie. A jeżeli się zastanawiacie, gdzie jesteśmy, to jesteśmy w samym centrum Seulu, przy pałacu Gyeongbokgung. To praktycznie jest też tutaj przy świątyni Jogyesa, świątyni buddyjskiej. I uwaga, tak wygląda niepozornie ten budynek z najstarszą restauracją w Korei. Także zobaczymy. O. 혹시 특설렁탕 커요?
예.
많이 커요?
특설렁탕에 고기가 많아요.
아, 그럼 특설렁탕 하나 주세요. 네. 어, 감사합니다.
To jest restauracja z solongtangiem. Seolleongtang to jest taka zupa gotowana na kościach wołowych. Później Wam opowiem historię tej zupy. Tak jakby znakiem rozpoznawczym tej restauracji jest to, że to jest sama zupa. Zero przypraw jest. Oni po prostu gotują tę zupę na tych kościach bardzo długo i są kawałki właśnie wołowiny w tej, w tej zupie, tak jak Wam pokazywałam przed chwilką. I dlatego na każdym stole jest sól, pieprz, gochugaru, czyli papryczka ostra oraz jako bancany, czyli przystawki, kimchi oraz kkakdugi, czyli kimchi z rzodkwi koreańskiej. I to wszystko można sobie wrzucić do tej zupy. A, jeszcze jest zielona cebulka. I to wszystko się wrzuca do tej zupy. Więc teraz sobie doprawimy. Tak to wygląda doprawiony. W tej zupie, jak tu widzicie, już od razu jest ryż, ale jest też makaron. Mm. Muszę przyznać, że to jest jeden z lepszych solongtangów, jakie jadłam w Korei. I ja kiedyś nie lubiłam tej zupy, bo mi się wydawała totalnie bez smaku, dlatego że właśnie ona przychodzi często taka nieprzyprawiona i przyprawia się samemu do smaku. A z kimchi jest to przepyszne, bo ta zupa jest bardzo łagodna, więc jeżeli nie chcecie ostrego jedzenia w Korei, to ta zupa jest idealna. No i przede wszystkim ona ma bardzo długą historię. Zostało tylko trochę zupki. Kimchi, kkakdugi nie ma. A ja sobie usiądę tutaj. Wnioski z wizyty w najstarszej restauracji w Korei mam takie, że przede wszystkim zupa była pyszna. Oczywiście nie próbowałam wszystkiego, co było w menu, ale takie główne danie, które oni serwują, czyli seolleongtang, było naprawdę przepyszne i muszę wziąć tutaj tedzina. Myślę, że jak kiedyś przyjedziemy do Seulu, tutaj do centrum, to koniecznie z tedzinem. I myślę, że sekret tkwi w tym właśnie, że serwują tę pyszną zupę. I to jest tradycyjna koreańska zupa z długą historią, tak jak mówiłam. Widzieliście? Po prostu cały czas ludzie wchodzą i wychodzą z tej restauracji. Właśnie idzie kolejna para. Non-stop robią też sobie zdjęcia. Robią zdjęcia tutaj tego budynku. Ten budynek jest oczywiście na nowo postawiony. Wrzucę Wam zdjęcie, domniemane zdjęcie tego, jak to kiedyś wyglądało. Historia tej zupy w ogóle jest taka, że no niby to jeszcze było w czasach Joseon albo nawet przed Joseon, czyli to już może mieć setki lat ta zupa, tylko inaczej się nazywała.
Ale seolleongtang, seolleongtang, czyli ta zupa na wołowych kościach z kawałkami mięsa, z ryżem, no w ostatnich czasach też z makaronem, tak jak widzieliście, to jest kwestia właśnie ostatnich stu do stu dwudziestu lat. To jest zupa, którą serwowano coś tak jak fast food w Korei te sto do stu dwudziestu lat temu, za czasów okupacji japońskiej. Ponieważ za czasów okupacji japońskiej w Korei na potęgę hodowano krowy na wołowinę, żeby dawać, żeby wojsko japońskie miało co jeść. I to mięso było eksportowane albo właśnie dawane armii japońskiej, a Koreańczycy <laughs> A Koreańczycy zostawali z kośćmi i takimi resztkami. Panie i panowie są bardzo zainteresowani moim nagrywaniem tutaj. Pomysłowi i zaradni Koreańczycy musieli coś z tym zrobić, z tymi kośćmi i z tymi pozostałościami, bo Japończycy zabierali po prostu wszystkie najlepsze części. No i wymyślono, znaczy zaczęto serwować właśnie tę zupę, bo ona jest smaczna, pożywna, szybko się robi, znaczy inaczej, ją się długo gotuje, bardzo długo się na tych kościach gotuje tę zupę, ale jak już się raz ugotuje wielki gar, to zaserwowanie takiej zupy to jest kwestia naprawdę minuty. Ja weszłam, zamówiłam i po minucie miałam już tę zupę na, na stole. I dlatego to był taki fast food za czasów okupacji japońskiej. I od tego czasu po prostu myślę, że ta zupa nie traci na popularności. I tak jak mówiłam, dla mnie ta zupa to był szok i na początku, ja pamiętam, jak dopiero co przyjechałam do Korei, może parę miesięcy byłam i wzięto nas właśnie na tę zupę, już na studiach byłam i nikt nie powiedział nam, jak to się je. Koreańczycy zaczęli sobie jeść, studenci, a nas, biednych obcokrajowców, zostawili samych sobie. I pamiętam, że zaczęłam jeść tę zupę i no, nie byłam zachwycona, bo była bardzo, bardzo jałowa, a to chodzi o to, że samemu się doprawia tę zupę. Dlatego zawsze na stoliku jest sól, pieprz, e, można sobie wrzucić kaktugi, czyli e, kimchi z rzodkwi, można sobie wrzucić kimchi, jest ta zielona cebulka, więc doprawia się samemu. I o to chodzi w tej zupie, więc jeżeli będziecie w Korei albo w koreańskiej restauracji i będziecie zamawiać tę zupę, seolleongtang się nazywa, to pamiętajcie, że ją trzeba doprawić. Żebyście się nie zdziwili, że o matko, co ci Koreańczycy takie niedobre rzeczy jedzą. To jest bardzo dobre, tylko no, trzeba samemu sobie doprawić. Calutki czas mnóstwo ludzi idzie do tej restauracji właśnie, więc widać, że to jest matcip tak zwany, czyli restauracja z dobrym jedzeniem, restauracja znana z tego, że jest smacznie. W sumie jak już tu przyjechałam, to myślę, że się przejdę na Insadong. To jest zaraz obok Insadong, czyli takiej dzielnicy, gdzie ja wam zawsze mówię, że jeżeli przyjedziecie do Korei, jesteście w Seulu i chcecie kupić jakieś pamiątki, to zawsze na Insadongu.
bo nigdzie indziej tych pamiątek nie dostaniecie. No i teraz wracając do tych restauracji i kawiarni, które się otwierają i zamykają. Jest presja na to w Korei, żeby właśnie otwierać własne biznesy, które będą, no wiecie, przykładami sukcesu, że one będą po prostu kwitły. No ale rzeczywistość tak nie wygląda. I faktycznie mnóstwo się tego otwiera co roku. Naprawdę statystyki są porażające, jeżeli chodzi o to, jaki jest stosunek tych restauracji, kawiarni, które się otwierają do restauracji, którym się niestety nie udaje. I tak, jeżeli kawiarnia czy restauracja się otworzy, to ma dwadzieścia pięć procent szans na to, że za pięć lat wciąż będzie otwarta. dwadzieścia pięć procent. Tylko dwadzieścia pięć procent wszystkich kawiarni i restauracji w Korei wciąż jest otwartych po pięciu latach od otwarcia, od y, utworzenia. dwadzieścia pięć procent. Czyli co czwarta kawiarnia czy restauracja upada. Dlatego na przykład ja Wam powiem, że mieszkałam przy Gyeonggi Daehakyo, przy moim uniwersytecie, do dwa tysiące szesnastego roku, czyli już minęło sześć lat. I jakbym ja teraz tam pojechała, to tam praktycznie dziewięćdziesiąt procent kawiarni i restauracji jest już innych niż było. I żeby było ciekawiej, to nie dotyczy tylko i wyłącznie restauracji czy kawiarni mm, otwieranych przez e, po prostu jednego, jednego przedsiębiorcę, tak, tutaj sobie prywatnie otwiera, ale też tak zwany franchise, czyli sieciówki. Jak na przykład, to mnie też zdziwiło, tam przy uniwersytecie moim był kiedyś Burger King, był McDonald's i wszystko znikło. Teraz tam po prostu banki chyba jakieś są. Więc to naprawdę pojawia się i znika. Pamiętam e, restaurację z kurczakiem, którą bardzo lubiliśmy z Tedzinem, zniknęła. E, kawiarnia, do której chodziłam się uczyć, zniknęła. Tego po prostu już nie ma, mimo że mi minęło... Kiedy ja byłam ostatni raz tam? Ostatni raz w ogóle na tym uniwerku byłam w dwa tysiące dziewiętnastym roku, pokazywałam wam w filmiku. Czyli odkąd tam mieszkałam, minęło trzy lata tylko. Trzy lata i żadnej z tej restauracji i kawiarni, o których wam wspominałam, już nie było. Trzy lata. No i teraz jak się zastanowić, jaki jest powód ku temu, i szukałam tutaj różnych artykułów na ten temat, szukałam prac naukowych i danych statystycznych po prostu i w większości rozchodziło się oczywiście, znaczy ogólnie to się rozchodzi o pieniądze, ale chodzi o to, że ceny najmu, ceny czynszu lokali są bardzo drogie, więc nie mają jak się utrzymać. A na to, czy mogą się utrzymać, czy nie, ma również wpływ lokalizacja. I jeżeli taka osoba, która chce sobie otworzyć kawiarnię czy restaurację, nie zrobi porządnych badań rynku, to znaczy nie zobaczy, co jest w okolicy, jakie są inne restauracje czy kawiarnie, jak sobie radzą, Ile jest ludzi w okolicy, czy ci ludzie będą przychodzić po prostu z ulicy, czy będzie potrzebny jakiś dodatkowy marketing. To wszystko trzeba brać pod uwagę i jeżeli się tego nie zrobi porządnie, no to właśnie. I teraz to jest taka moja prywatna opinia, taka anegdotka. Wydaje mi się, że dużo kawiarni czy restauracji upada, jeżeli to są takie kawiarnie i restauracje, które idą za różnymi trendami. I tak na przykład jak ja jeszcze byłam studentką, to wszędzie pojawiały się kawiarnie z churros, mało koreańskie. Potem zaczęły się pojawiać piekarenki, kawiarenki z makaronikami. Potem był szał na Heksoltang bubble tea, czyli taką bubble tea z, z czym? Z czarnym cukrem. To było wszędzie. To wszystko po prostu sobie upada, bo ludzie powiedzmy stoją w kolejkach, żeby tego spróbować, bo to jest jakaś nowość przez pierwsze dwa, trzy miesiące, pół roku może, a potem szał przechodzi i ludzie przestają chodzić do tych kawiarni, restauracji. I to jest taka moja prywatna opinia, że to tak upada, bo jeżeli coś idzie za trendami, to jest bardzo ciężko utrzymać się takiej restauracji czy kawiarni, jak już ten trend minie. A tak jak widzicie, ta restauracja, która ma ponad sto lat, utrzymuje się, bo serwuje jedną z najbardziej tradycyjnych koreańskich potraw z głęboką historią. I no to jest coś, co się nie zmienia, tak? Coś, co nie jest trendem, tylko to jest coś, co po prostu Koreańczycy jedzą na co dzień, coś, co jest tradycyjną ich potrawą. Tutaj myślę, więc jest taki pewien sekret w tym. No i oczywiście to, że było pysznie. Naprawdę wydaje mi się, że nieważne ile marketingu wrzuci jakaś restauracja czy kawiarnia w internet, ilu influencerów zaprosi, jeżeli ich jedzenie nie jest za dobre, to za długo nie pociągną. A teraz już jestem na Insadongu, to jest zaraz praktycznie obok. Tu jest Insadong, a ja przyszłam z uliczki obok. Na uliczce obok jest już ten Seolleongtang, w którym byłam. Więc zobaczmy, jak to wygląda. Jest niedziela, godzina trzynasta. Normalnie w sezonie turystycznym, który teraz jest, niedziela, sezon turystyczny, byłoby o wiele więcej ludzi, no ale jeszcze, jeszcze aż tylu turystów w Korei nie ma. Powoli, powoli robi się coraz więcej, więc przejdźmy się tą ulicą, a potem przejadę się do domu już. Wydaje mi się, że dużo sklepów tu się przebranżowiło, bo um, było o wiele więcej takich sklepów z typowymi pamiątkami typu pocztówki, magnesiki, tego typu duperelki. A widzę, że więcej jest teraz sklepów z ubraniami, z biżuterią, coś takiego. W ogóle to jest ta kawiarnia, o której mówiłam, Tiger Sugar, Black Sugar, Boba Milk. Ich było w pewnym momencie bardzo, bardzo dużo, a potem poznikały.
이제 여기 얘보다도 하나가 더 있죠. 그러니까는.
Włoskie.
To jest dosyć ciekawy sklep na Insadongu. Tutaj sprzedają stare zabawki, które kiedyś były w Korei. Stare przysmaki. Sklep z hanbokami. Nowoczesnymi oczywiście. Bardzo, bardzo chcę sobie kiedyś takie kupić. Są przepiękne. Kiedyś było właśnie więcej tego typu sklepów, że mamy pamiątki typu czapki z napisami, jacyś k-popowi idole czy aktorzy, na poduszkach na przykład. Tu jakieś wachlarze, pałeczki, magnesy. To jest jeszcze jedna ciekawostka, Taegukdang, czyli najstarsza albo jedna z najstarszych piekarni w Korei. To jest napisane tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty rok. Zobaczymy, czy da się tu wejść w ogóle. Let's go. 안녕하세요. Salada się nazywa, czyli z sałatką warzywną bułka. I to jest z japońskiego sarada mowa, bo teraz po koreańsku sałatka się wymawia selody. Ale to jest tak dawno powstała piekarnia, że nazwa jest właśnie stara. Kamsahamnida. W tej piekarni to obok jest, można tak zjeść. Proszę bardzo. Tu mamy historię tej piekarni. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. I to jest cała historia. Powiem wam tak, że miałam w planach pójść sobie do jakiejś kawiarni po prostu i usiąść, wypić kawę. No ale jak się natknęłam na najstarszą piekarnię w Seulu, no to nie mogłam przepuścić okazji. Tutaj jest. Proszę. Przepięknie to wygląda. Na Insadongu. Ja kojarzyłam, że to gdzieś w centrum jest, ale nie wiedziałam, że na Insadongu, więc bardzo się cieszę, że się natknęłam. Wypiję sobie kawusię, zjem sobie 슈크림빵, czyli bułę z kremem. Dieta, jaka dieta? Taka słodkawa ta kawa. Bardzo ciekawe. Mm.
Zjeść bułę w centrum Insadongu, się wszyscy gapią. Mm. Z radością informuję Was, że chyba mój makijaż wytrzymał, albo w sumie jest cały starty pod maseczką, którą nadal musimy nosić w Korei w pomieszczeniach. I to chyba tyle z mojej wyprawy do Seulu. Więcej, więcej opowiem Wam w domu, bo tam mam klimatyzację. Focha mamy? Hmm? Patrzcie, jaki ładny kubek dostałam. Kontynuując to, co Wam opowiadałam o restauracjach i kawiarniach w Korei, że szybko się pojawiają i znikają, myślę, że tu jest też taki ważny faktor mm, takiej nowości w Korei, bo mówiłam, że takie restauracje czy kawiarnie, które podążają za trendami, nie utrzymują się zbyt długo, ale żeby przykuć uwagę klientów, gości, to zawsze kawiarnia czy restauracja musi mieć to coś. W takim sensie, że prześcigają się restauracje i kawiarnie w tym, żeby pokazać, że są inne, że są lepsze, że właśnie mają jakąś taką ciekawostkę do przekazania swoim klientom. Dlatego też w Korei jest taka mnogość tych kawiarni ze zwierzętami. Teraz wydaje mi się, że jest tego mniej, ale był taki okres czasu, że pojawiały się coraz to nowe kawiarnie ze zwierzętami i coraz bardziej egzotycznymi zwierzętami. Na szczęście myślę, że ten trend trochę zanika. Ale sami widzieliście w ostatnim vlogu, że są różne kawiarnie, które oferują naprawdę różnorakie doświadczenia poza zwykłym piciem kawy czy herbaty i jedzeniem deseru, tak? Są kawiarnie ze zwierzętami, tak jak mówiłam, są kawiarnie, gdzie można sobie coś porysować, jest kawiarnia piękna do robienia zdjęć, bo wygląda jak z komiksu, jest dwuwymiarowa, są kawiarnie na przykład, gdzie udziela się rad takich psychologicznych jakby, jakieś takie, takie są kawiarnie, gdzie mm, na przykład stawia nam się tarota. Jest tych kawiarni z takimi konceptami, że tak powiem, takie pomysłowe kawiarnie, tego jest mnóstwo, zwłaszcza w tych okolicach turystycznych Seulu. Tam tego jest bardzo, bardzo dużo. Albo na przykład kawiarnie, które oferują jakieś specyficzne desery. Na przykład jest taka kawiarnia, która oferuje rysunki na kawie, ale takie bardzo ładne rysunki na kawie. Albo na przykład jest kawiarnia, która oferuje desery, które są w doniczkach. Tego jest mnóstwo i to się pojawia i znika, więc ciężko jest powiedzieć, czy na przykład ta czy tamta kawiarnia będzie za chwilę, nie będzie za chwilę zamknięta. I to samo tyczy się restauracji. Są jakieś fikuśne dania, coraz dziwniejsze wymyślane, a tak naprawdę y, najdłużej utrzymują się te Te restauracje, które oferują takie najbardziej tradycyjne koreańskie dania, wydaje mi się. Oczywiście nie wiem, jak to wygląda na przykład z restauracjami zagranicznymi, na przykład takimi, które oferują no niby, że na przykład jakieś włoskie jedzenie, albo francuskie, albo jeszcze jakieś. Tylko że wiecie, te w Korei właśnie, czy włoskie, czy francuskie, czy, czy jakieś inne restauracje, to one, to one często są takie skoreanizowane, więc jeżeli chce się na przykład zjeść autentyczne włoskie jedzenie, czy meksykańskie, czy coś takiego, to trzeba poszukać miejsca, które jest prowadzone przez osoby właśnie, które, które pochodzą z tych krajów i to najczęściej na przykład jest na Itaewonie. To chyba wszystko, co chciałam dzisiaj powiedzieć. Jeżeli o czymś zapomniałam, to dajcie mi znać w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa waszej opinii, co wy o tym myślicie, czy takie zjawisko też się zdarza w innych krajach, czy to tak samo wygląda na przykład teraz w Polsce, bo jak ja wyjeżdżałam, to jeszcze taka kultura jedzenia na mieście nie była aż tak rozwinięta jak teraz, z tego co wiem, że jednak teraz się więcej chodzi na miasto jeść, czy na kawę i tak dalej. No, to dajcie mi znać i widzimy się w następnym vlogu, w następnym filmiku, w którym będę, mam nadzieję, poruszać kolejne ciekawe kwestie dotyczące Korei. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli macie jakieś ciekawe tematy, to jak zawsze dajcie znać w komentarzach. A ja się już żegnam. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach.
오늘은 내 곁에
Pa, pa!
내일은 내일 해. 신발은 벗어줄래. 나는 십삼 가의 Korean man in New York, yeah.